Dlaczego wszystkie laski kochają się w Harrym Stylesie?
Szczerze mówiąc, sam chciałbym to wiedzieć, żeby wszystkie laski kochały się we mnie.
No to ja Ci powiem. To znaczy nie po to, żeby się kochał... Dobra, powiem Ci i tak.
Feels good to be a woman.
Woman. Czołem! Witajcie na kanale Klaudia Cloudy.
Jak widzicie, mamy dzisiaj specjalnego gościa, którym jest mój chłopak Mateusz.
Why are we still here?
Zaprosiłam Mateusza dlatego, że dzisiejszy temat będzie połączony z Tobą jako mężczyzną.
Jestem najmniej stereotypowym mężczyzną, o którego możesz pytać o zdanie.
Ale jedynym, którego znam, wiesz, nie mam przyjaciół, więc <laughs> musiał paść na ciebie.
Trzymam cię w domu, nie wypuszczam cię.
Wszystko to, o czym dzisiaj będziemy mówić, to jest tylko i wyłącznie moje i Mateusza zdanie. Nie oznacza to, że jest jedyne, właściwe na świecie, więc jeżeli się z nami nie zgadzacie, proszę tylko o to, żebyśmy się personalnie nie wyzywali, tylko poprowadźmy dyskusję. Jeżeli się nie zgadzacie ze mną albo z Mateuszem, z wielką chęcią pogadamy z Wami w komentarzach.
A tematem dzisiejszego odcinka będzie ogólno pojęta moda oraz rozróżnienie na płeć właśnie w modzie.
Oczywiście od wielu, wielu setek lat moda zawsze dzieliła się na modę męską i modę damską. Ale w ostatnim czasie jest coraz większa moda na to, żeby ciuchy były unisex, czyli albo gender neutral, albo non-binary. To są różne nazwy na to, że moda nie jest podzielona na płeć.
I wydaje mi się, że w wielu sklepach można to zauważyć. Nawet coraz więcej sklepów wprowadza modę damską i modę unisex, która jest skierowana zarówno do mężczyzn, jak i do kobiet. Wydaje mi się, że nawet nasz Local Heroes chyba coś takiego wprowadziło.
Możliwe. Wiem, że wiele marek teraz, jak tworzonych od samego początku, decyduje się na taki ruch. Na przykład nawet znana marka Cuki na YouTubie, stworzona przez PewDiePie'a i Marcję, też jest to marka uniseksowa. Możecie każdą z ich rzeczy kupić bez względu na płeć. Na przykład doszłam do badań, w których ponoć 60% amerykańskich nastolatków nie przejmuje się tym, że coś ma metkę męskie, damskie, tylko robią zakupy na obu stronach sklepu, że tak powiem. Faceci potrafią kupować coś z działu damskiego i na odwrót. No i zaprosiłam Cię tutaj, ponieważ chcę rozpocząć dyskusję na temat tego, czy to dobrze, czy niedobrze. No bo są zwolennicy, ja sama powiem szczerze, że na przykład jak widzę zdjęcia z lat 40., gdzie mężczyźni są, wiesz, ubrani w takie przepiękne garnitury, prochowce i tak dalej, to super wygląda.
Zapewne wiele osób zgodzi się z tobą i powie, że tak, to były czasy, kiedy moda była niesamowita i to były czasy, kiedy była jedyna właściwa moda dla mężczyzn. Wiem, że wiele osób w dalszym ciągu chętnie by kultywowało tą właśnie modę, która w tamtych czasach była, a im bliżej naszych czasów, tym ta moda bardziej się jakby zwężała i gdzieś przecierały się jej szlaki i zwężały się.
Na pewno ważne jest, żeby powiedzieć, jakie mamy do tego podejście, przynajmniej jakie ja mam podejście do mody. Dla mnie moda jest niesamowitym środkiem przekazu i wyrazu siebie.
To, jak się ubierasz, nie tylko wpływa na to, jak się czujesz, no bo wyobraźcie sobie, że teraz tak, jak wychodzę gdzieś, gdzie się nie staram, nie przykładam wagi do tego, jak wyglądam, to czuję się trochę taka, wiesz, taka szara myszka w społeczeństwie, nie wyróżniająca się. Natomiast jak ubiorę się tak, jak mi się podoba, to nagle czuję się, że cały świat jest mój, rozumiesz? Idę z podniesioną głową do góry, słucham muzy i tak dalej.
Myślę, że nie bez powodu też się pojawiła nazwa power suit. Często się słyszy o tym, że mężczyzna ma taki swój ulubiony garnitur, albo że kobieta ma taką swoją ulubioną stylizację, gdzie wiadomo, że jak ją ubierze, to ona czuje, że jest właśnie super bohaterem. I wydaje mi się, że to jest właśnie to, gdzie my się czujemy naprawdę dobrze w tym, co na sobie mamy i jesteśmy w stanie trochę siebie uzupełnić tym wszystkim.
Ale nie jesteśmy tutaj, by rozmawiać o historii mody, tylko o tym, co się dzieje obecnie. Bo nawiązując do naszego wstępu, dlaczego Harry Styles podbija serce wszystkich nastolatek i nie tylko, nawet dorosłych kobiet w moim wieku, czy Timothée Chalamet, czy Shawn Mendes, to wszystko są artyści, którzy naginają trendy tego, co powinno być w modzie damskie, a co męskie. Weźmy na przykład tego Harry'ego Stylesa, który bardzo często ubiera spodnie z wysokim stanem, ubiera perły, biżuterię, która jest kobieca, a w tym wszystkim wciąż wygląda na maksa męsko i nie wstydzi się tej swojej męskości. To nie jest jego sposób wyrazu, że czuje się kobieco. Nie, on ciągle czuje się męsko.
Przykłady, które przytoczyłaś, to nie są pierwsze i to nie są jakieś najnowsze odkrycia w świecie popkultury. No bo już kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu mieliśmy postaci, które równie chętnie i równie dobrze, że tak powiem, ubierały się w takiej formie. Mieliśmy Prince'a, mieliśmy Davida Bowiego.
I jakoś nie widziałam, żeby ktoś protestował. I teraz a propos tego chciałam się Ciebie zapytać, bo zrobiłam film na ten temat, że dużo osób postrzega Ciebie od razu, jakby daje Ci łatkę seksualności, Twojej orientacji seksualnej, która nie jest prawdziwa, przez sposób, w jaki się ubierasz i jaki się nosisz. Czy to na Ciebie wpływa, czy masz totalnie gdzieś, że ludzie tak to postrzegają? Bo wtedy nie dałam Ci platformy do wypowiedzenia się, teraz Ci ją daję.
Dziękuję. Początkowo jak byłem w liceum, to w jakimś stopniu to na mnie wpływało, bo pochodzę z, mam wrażenie, dość konserwatywnego miasta i co jest w ogóle dla mnie niesamowicie śmieszne, jak byłem w liceum, to chodziłem w obcisłych spodniach, w rurkach, bo wtedy to było bardzo modne.
Mhm. Mhm.
Chodziłem w kardiganach, chodziłem w kapeluszach typu fedora, bo po prostu mi się to podobało, bo to też było modne i chciałem w jakiś sposób się wyrażać. I w tym momencie myślę, że taki styl to jest nic zupełnie odkrywczego. W tamtych czasach, te kilka lat temu, w mieście, z którego pochodziłem, to po prostu było postrzegane jako ekstrawagancja na niesamowitym poziomie. Często byłem wytykany palcami, często gdzieś tam ktoś za mną krzyczał: ej ty! Początkowo faktycznie to było w jakimś stopniu ciężkie, no bo młody, dorastający chłopak, który chce gdzieś się tam wyrażać poprzez sposób, w jaki się ubiera, a jest wytykany palcami. To było Nie tyle ciężkie, co było po prostu upierdliwe, bo z jednej strony chciałem tam mieć wszystko w głębokim poważaniu, a z drugiej strony gdzieś mimo wszystko człowiek bazuje i człowiek się opiera o opinię publiczną. I nieważne jak często będziemy mówili mam w dupie to, co ktoś o mnie mówi, to zawsze to jakiś tam przytyk czy jakieś słowo innej osoby będzie do nas docierało.
Możecie mnie oczywiście tutaj poprawić, ale wydaje mi się, że współczesna młodzież, te nowe pokolenie już właśnie daje taką swobodę bardziej w ubieraniu, że nikt nie wytyka palcami, że o, zobaczcie, ten chodzi w rurkach, tak jak było za naszych czasów. A to jest straszne, bo ja zawsze myślałam, że mężczyźni tak mają, że oni nie przejmują się modą, a tak naprawdę mam mnóstwo męskich przyjaciół, nawet byłych chłopaków, nie patrz tak na mnie, którzy okazuje się, że potrzebowali takiego pchnięcia, żeby powiedzieć, ej, możesz się ubierać jak chcę. I oni dopiero wtedy zaczynali, mogę? Na przykład mogę wyciągnąć z szafy ten wisiorek, który kupiłem dawno temu, ale bałem się go ubrać, bo co powiedzą koledzy? I teraz ja, mój drogi, postanowiłam, że zrobię Ci taki mały eksperyment, jeżeli oczywiście się zgodzisz.
Mhm. Nie. <laughs> Koniec filmu.
Koniec filmu, dziękuję bardzo. Subskrybujcie, lajkujcie. Przygotowałam kilka stylizacji, które moim zdaniem może założyć zarówno kobieta, jak i mężczyzna, które nie są przesadzone, nie ubiorę Cię w sukienkę, ale które są właśnie w duchu tej mody unisex.
Mhm. Mhm.
Czy przymierzysz stylizację, które dla Ciebie przygotowałam, czy się peniasz?
No muszę, no <laughs> sorry, tak.
Musisz? Pierwsza stylizacja, jak widzicie, jest bardzo bezpieczna. Praktycznie jedynym wyróżniającym elementem jest kolor. Kolor neonowy, pomarańczowy, niezbyt typowy dla mężczyzn aż tak mocno. Ale jak widzicie, zarówno mężczyźni, jak i kobiety świetnie wyglądają w takim zestawie, przynajmniej moim zdaniem. Druga stylizacja, znowu nic tutaj odkrywczego nie ma, natomiast jest jedna rzecz, która została kupiona na dziale damskim. Jestem ciekawa, czy ją odnajdziecie. Mi się taka stylizacja podoba zarówno na mnie, jak i na Mateuszu. Uwaga, uwaga! Spodnie kupione na dziale damskim. Powiedzielibyście? Myślę, że tak, ze względu na kolor, bo takich kolorów nie znajdziecie zazwyczaj na dziale męskim, ale proszę Was, gdyby ten krój spodni był czarny, brązowy, moro, to w ogóle nie ma tutaj rozróżnienia na płci moim zdaniem. Tutaj robi się już ciekawiej. Moim zdaniem to, co ciekawe w tej stylizacji, no to oczywiście kurtka. Oprócz elementu jasnego fioletu, który znowu jest stereotypowo damski, to my kobiety przywłaszczyłyśmy sobie też długość. Jak widzicie, ta kurtka jest długa, jest praktycznie do kolan i znów, jeżeli to nie jest płaszcz, to to jest krój typowo damski. Dlaczego? Co jest w długości damskiego?
Kolejna stylizacja znów. Tu chodzi o kolor. Jasny limonkowy zauważyłam, coraz częściej występuje na dziale męskim i mnie to bardzo cieszy, bo uważam, że neony od razu rozweselają to, jak wyglądamy i powinniśmy sięgać po takie kolory. Mateusz się śmiał, że to jest stylizacja a la stały bywalec klubów techno w Berlinie. <laughs> No i powiem szczerze, że coś w tym jest, ale taka siateczkowa koszulka, kurczę, no mi się podoba. No jest seksowna, no zarówno na mężczyźnie, jak i kobiecie, no nie da się ukryć. Ostatnia stylizacja, powiem szczerze, jest odważna. Oczywiście tutaj już w tym przypadku obie rzeczy zostały kupione na dziale damskim. I mimo tego, że to jest za duży oversize'owy sweter i że to są długie spodnie, takie trochę nawet można powiedzieć garniturowe, bo z zakładką, to mimo wszystko jest to mocno damski styl. Ale dla mnie Mateusz wygląda w tym świetnie. Nie wiem, czy to widać, ale no inspirowałam się Harrym Stylesem tutaj. Jak zapewne zauważyliście, te nasze stylizacje były pogrupowane. Zaczynaliśmy od tych najmniej, że tak powiem, kontrowersyjnych i skończyliśmy na tych najbardziej kobiecych.
Z tych wszystkich stylizacji, które miałem przyjemność przymierzyć i w nich zapozować dla was, jedna ze stylizacji uważam, że jest bardzo odważna. Chodzi oczywiście o stylizację z beżowym swetrem i dzwonami w tętki. O ile ja bym się sam w taki sposób nie ubrał, ale to nie dlatego, że uważam, że jest coś nie tak z tym zestawem. Natomiast jeżeli zobaczyłbym mężczyznę, który idzie w taki sposób ubrany po mieście, stwierdziłbym, że jest to osoba, która ma na pewno odwagę i że potrafi siebie wyrazić w taki sposób, w jakim ma ochotę.
Zbiłbyś pionę.
Tak, zbiłbym pionę i powiedział: stary, zajebiście wyglądasz.
No i nice, i to mi się podoba. Ostatnie przemyślenie na sam koniec, które mam, to takie, że to jest dosyć dziwne, że obecnie moda unisex przyjęła się w naszym społeczeństwie, że kobieta spoko wygląda i może nosić to, co męskie, ale na odwrót to już jest problem.
Mhm. Tak naprawdę też to, co musicie wiedzieć, to lwia część ze stylizacji, lwia część z ubrań, które przymierzaliśmy, były z działu damskiego. Bo też to, co wam chcieliśmy pokazać, albo to, co Klaudia przede wszystkim miała na myśli, to to, że nie musimy się ograniczać. Jeżeli podoba nam się coś z działu damskiego, I stwierdzimy, że nasze ciało po prostu do tego pasuje, bo często są rzeczy, które są skrojone pod ciało kobiece, pod ciało męskie. Szczególnie to się tyczy garsonek i garniturów, gdzie garsonki są jednak bardziej wytaliowane i mężczyzna nie będzie w stanie, bo jego szerokie barki nie będą w stanie się po prostu zmieścić w tą marynarkę. Natomiast jeżeli są rzeczy, które po prostu stwierdzacie, że wyglądają na was genialnie, to nie ma najmniejszego problemu ani w przeciwwskazań, żeby po prostu kupić te rzeczy i w nich świetnie wyglądać, się świetnie czuć.
Tak, bo ktoś walnął napis men albo women i już tego nie ubierzesz, bo co? Co to nagle zmienia? I pamiętajcie, że kiedyś oderwanie się od tych norm też było kontrowersyjne. Masz jeszcze jakąś wiadomość do chmur, które oglądają mój kanał?
Do chmurzów?
Do chmurzów. Nie do chmurek, tylko do chmurzów.
Do chmurzów. Przede wszystkim myślcie w pierwszej kolejności o sobie. Bądźcie egoistami, jeżeli chodzi o wyrażanie siebie i jeżeli chodzi o przekazywanie samego siebie, bo wydaje mi się, że jeżeli będziecie nosili to, co chcecie, jeżeli będziecie korzystali z życia w taki sposób, w jaki chcecie, to będziecie przede wszystkim szczęśliwsi. Więc nie zamykajmy się w stereotypach. Ja jako młody dzieciak też chodziłem na dział damski, też kupowałem sobie rurki damskie, bo jeszcze wtedy na dziale męskim nie było spodni zwężanych. Czułem, że wyrażam siebie i że nosiłem to, co mi się żywnie podoba, więc po prostu bądźcie sobą.
O, jakie to piękne! <laughs> Wzruszyłam się. Jeżeli podoba Wam się nasza dwójka, to zapraszam na nasz wspólny kanał Para Absurdu. A jeżeli w ogóle podoba Wam się taka tematyka, to zasubskrybujcie mój kanał oczywiście. Skomentujcie przede wszystkim, co sądzicie na ten temat, czy idziemy w dobrym kierunku, czy nie.
A ja chcę wam wszystkim ogromnie podziękować za gościnę na tym kanale i wy widzicie się z Klaudią już w przyszły wtorek.
Buziaczki, pa pa pa!
Cześć!